Hej, witajcie, z tej strony Olchus. W dzisiejszym materiale oficjalny zwiastun z odcinka dwudziestego pierwszego Konfrontacja oraz nowe sceny z odcinka dwudziestego czwartego Reprezentacja, jakie pojawiły się w nowej zapowiedzi od Globa. A, no i oczywiście informacje na temat najbliższych dwóch premier nowych odcinków sezonu piątego, dlatego też nie zapomnijcie o łapce w górze oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, jak jeszcze tego nie zrobiliście, aby być na bieżąco ze wszystkim, bo nasz cel to dwieście trzydzieści tysięcy. Oglądajcie do końca i zapraszam do oglądania. Moi drodzy, oficjalny zwiastun z odcinka dwudziestego pierwszego Konfrontacja, jaki został udostępniony na oficjalnym kanale Miraculous Ladybug na YouTubie w środę dwudziestego czwartego maja w godzinach popołudniowych. Cóż tam ciekawego możemy zobaczyć? Ano jakieś tajemnicze dłonie trzymające również dla nas, jak na razie tajemnicze kartki, które lądują w niszczarce, więc ta osoba lub osoby za wszelką cenę spiskują tutaj, aby nikt nie miał dostępu do tych właśnie kartek lub informacji na nich zawartych. Któż to może być? O, Lila i Chloe, no kto by się spodziewał? Jeśli widzimy Lilę i Chloe razem, a my doskonale wiemy po niektórych odcinkach, że gdy dochodzi do takich sytuacji, to one knują coś niedobrego. No i gdy widzimy Sabrinę, biedną wręcz, która jest ponownie zamykana w szafie, bądź tam w jakimś schowku od Chloe, no to wiedzcie, że coś się dzieje. Niszczenie kartek, a raczej dokumentów, patrząc chociażby na ten fragment, na którym widać teczkę ze zdjęciem Kima i zamykanie wspomniane wcześniej przeze mnie Sabriny. Tutaj nasze nowe, uwaga spoiler, przewodniczące klasy, tak dobrze słyszeliście, maczają swoje brudne łapska w pewnych dokumentach, które są związane z uczniami ich klasy, no i które z pewnością są bardzo, ale to bardzo ważne. Cóż to może być? Wpierw pomyślałem, że mogą być to jakieś klasówki i dziewczyny tak pomieszały, że nikt prócz ich oczywiście tego nie znał. No ale zapomniałem, że to ostatnie dni szkoły, więc chyba raczej nie. Poza tym nie trzymaliby jakichś tam kartkówek w takich teczkach ze zdjęciami każdego z uczniów. No chyba że to naprawdę bardzo porządna szkoła, no ale mniejsza. Później pomyślałem, że to może być jakieś świadectwo i tutaj ponownie nikt z ich nie zdał przez nasze ukochane nowe przewodniczące. I to już mogłoby być spoko, ale żeby aż tyle kartek i takich teczek byłoby do przetrzymywania, a raczej w takich teczkach byłyby przetrzymywane, poza tym do takich dokumentów raczej nie miałby dostępu żaden normalny uczeń. Nawet taki przewodniczący szkoły czy tam klasy. Więc trzecia opcja, najbardziej prawdopodobna i która została mi podrzucona jako pomysł, to dokumenty związane z ich zawodem przyszłości, czyli czym oni chcą się zajmować po ukończeniu szkoły. Pierwsza wzmianka była już o tym na początku odcinka osiemnastego sezonu czwartego o nazwie Wishmaker, gdzie jeszcze wcześniejsza przewodnicząca klasy Marinette rozdawała ankiety dotyczące studiów po ukończeniu szkoły. Natomiast druga wzmianka była w odcinku piątym sezonu piątego Illusion, gdzie odbyło się zebranie rodziców właśnie w sprawie przyszłości ich dzieci po ukończeniu szkoły. Więc wydaje się, że to są właśnie te dokumenty, które te prawdziwe oczywiście zostały zniszczone, a te fejkowe, tak mi się wydaje, dostarczone do nauczycieli, którzy je przeglądali.
No, pani Bustier raczej nie jest z jakiegoś tam powodu zadowolona, nie wiem, czy zostało jej coś narzucone, czy po prostu nie mogła sprzeciwić się słowu dyrektora, który nie mógł się sprzeciwić słowu chociażby takiej Chloe, która mogłaby postraszyć go burmistrzem, czyli jej ojcem. No wiemy, jak to się zawsze kończy. Mam nadzieję, że ten gość też kiedyś się postawi. A co do pozostałej grupy uczniów, to też oni nie byli zadowoleni z tego, co zobaczyli na owej kartce. Oni nie chcieli tego zobaczyć, a w szczególności Juleka, która nie dość, że się mocno zdziwiła, to jeszcze zdenerwowała, przez co została zakumizowana w reflektę. Chwilę przed tym Mylen wraz z Iwanem chcieli ją chyba jakoś pocieszyć słodkim kotkiem na tej kartce, tak mi się wydaje, ale coś nie pykło. No, moi drodzy, kolejne kłamstewka Lili i Chloe, które powodują zamęt pośród przyjaciół głównych bohaterów. Jak oni to wszystko odkręcą, że całe te kłamstewka Lili, która z pewnością manipuluje Chloe, ale raczej ją nie trzeba dość mocno manipulować, aby zaszkodzić takiej chociażby Marinette. A, no przypomina mi się alert od Globa, w którym dostaliśmy takie oto zdjęcie. Podpis był taki, że Sabrina zdemaskowała Lilę oraz Chloe, coś takiego. Więc wydaje się, że Sabrinie udało się wyjść na prostą, ale wpierw musi wyjść z tej szafy, czy tam z tego schowka, <laughs> ale śmieszne. A potem jakoś uda się ułożyć plan, dzięki któremu wszyscy dowiedzą się, nawet z nauczycielami, że Lila to ostra kłamczucha, a wszystko to, co zostało im tam przekazane w dokumentach, nie jest prawdziwe. Walki wam nie będę omawiał, bo już to zrobiliśmy w innym materiale. Jest jeszcze jedna scena, wygląda na scenę z końca odcinka, która odbywa się w gabinecie pana Damoklesa. Widzimy tam chyba prawie wszystkich przyjaciół głównych bohaterów oraz Akumę, która ewidentnie widać, że leci w stronę Dyrcia. Marinette krzyczy i podnosi rękę, zapewne mówiąc nie, a pan Damokles wyciąga wielką tarczę, która oczywiście oczyszcza Akumę z mocy monarchy. Nie wiem, czy to jest jakaś nowa umiejętność Biedronki, a raczej przedmiot, który będzie podarowywać innym mieszkańcom Paryża po takiej walce z zakumizowanym, czy może są to te amulety, które doskonale znamy z sezonu czwartego, bo tam one pierwotnie zadebiutowały. No, moi drodzy, co jak co, ale odcinek dwudziesty pierwszy Konfrontacja zapowiada się naprawdę bardzo dobrze i mam nadzieję, że Lila wraz z Chloe dostaną za swoje, a Sabrina w końcu wyjdzie na prostą i z tej szafy, czy tam z tego całego schowka, nieważne, i nie będzie już manipulowana przez ich brudne gierki dla tak zwanej, w cudzysłowie, zabawy. Okej, teraz przechodzimy do omówienia nowych scen z odcinka dwudziestego czwartego Reprezentacja, które zostały zawarte w nowej zapowiedzi od brazylijskiej stacji Glob. Pierwsza z nich przedstawia kotka, prawdopodobnie na wieży Eiffla, który jest chyba w trakcie walki ze złoczyńcą. Ma on taką zaskoczoną minę, więc widok, jakiego doświadcza w tej właśnie scenie, musiał go lekko zszokować. Widzimy też takie niebiesko-fioletowe tło całej atmosfery, jaka tam jest zawarta, więc możliwe, że jest to spowodowane złoczyńcą, z jakim będzie się mierzyć. A tego doskonale znacie, bo jest nim zakumizowany Gabriel, w tajemniczego fioletowego jegomościa, którego również widać na ułamek sekundy, jak wchodzi do portalu z pokoju Marinette, w którym również znajduje się czarny kot i który zaraz po zamknięciu portalu wskakuje do niego, aby nie stracić z oczu oraz oczywiście pokonać odcinkowego zaakumizowanego. Nie wiem, co tam się dzieje i dlaczego oni byli właśnie w pokoju Marinette, ale tej ewidentnie wtedy tam nie było. Gdzie nasza główna bohaterka się podziała i co robiła?
Zaraz do niej przejdziemy, bo mamy jeszcze jedną scenę, w której widzimy Adriena odczuwającego naprawdę chyba wielki ból lub przerażenie, lub coś w tym rodzaju. W każdym razie znajduje się on na balkonie Marinette, a jego stan nie należy do najlepszych. Nie wiem, czy nie jest to przypadkiem po jego detransformacji z czarnego kota, ale widać, jak plak wyleciał z pierścienia, kiedy Adrien trzyma się za głowę, więc możliwe, że scena tak została ucięta w tym oto zwiastunie, że faktycznie tak mogło być. Co tam się do cholery dzieje w tym odcinku dwudziestym czwartym Reprezentacja? Tajemniczość, tajemniczość i raz jeszcze tajemniczość. Wszyscy w tym odcinku będą chyba zszokowani sytuacjami, jakie im się przytrafią, patrząc na minę chociażby takiego Adriena i Marinette. I wydaje mi się, że każdy z głównych bohaterów będzie miał tu jakąś osobną rolę do odegrania w osobnej dla niego fabule. W tym właśnie odcinku, co może być naprawdę bardzo interesującym przeżyciem, patrząc na to, co tutaj się wyprawia. Mam taką nadzieję. W innym materiale, w jakim omawialiśmy inne sceny z odcinka dwudziestego czwartego, mówiłem, że kto oglądał bądź czytał liki, wie, że będzie to odcinek naprawdę mocny i wyjaśni pewną sprawę, na którą czeka naprawdę wiele fanów Miraculous. Tajemnicza opowieść od Felixa i Kagami dla Marinette. My z poprzedniego zwiastuna wiemy, że Marinette tą opowieścią będzie bardzo zszokowana, patrząc na jej reakcję. Natomiast po tym zwiastunie wiemy, że jej reakcja będzie znacznie mocniejsza niż nam się wydaje lub wydawało. Zapewne przed tymi scenami z opowieścią skierowaną do Marinette będzie dane nam obejrzeć niektóre sceny z główną bohaterką, prawdopodobnie w ich szkole. Jak już ostatnio gadałem, cała ta akcja w tym odcinku może się dziać w trakcie lub po całym tym balu na zakończenie roku szkolnego, który został wspomniany w odcinku siedemnastym Adoracja, patrząc na piękną suknię naszej głównej bohaterki. Tutaj w tych scenach Marinette nie jest zbytnio w dobrym nastroju, wręcz smutnym, cała zapłakana, trzymająca jakąś kartkę. Ciężko stwierdzić, cóż tam może być napisane, tak samo jak w przypadku kartki, którą trzymała Juleka, ale raczej nic dobrego. No patrząc na te sceny, to pewien fragment odcinka będzie dla Marinette bardzo ciężkim orzechem do zgryzienia, zważywszy na to, że w sali artystycznej, otwierając szafkę, czy co to tam ona otwiera, zobaczy samą siebie. Biedronkę. No, niecodzienny widok, patrząc na to, że to ona jest tą super bohaterką. Czy jest to jakaś zagrywka ze strony Felixa i Kagami, aby doprowadzić ją właśnie do nich, aby opowiedzieć jej ważną historię? Ciężko stwierdzić, tak samo ciężko stwierdzić, a raczej skomentować smutny widok w cudzysłowie zaliczonego, który nie jest tym zaliczonym, jaki wszyscy znamy. Ja się pytam, moi drodzy, gdzie się podział czarny kot? I pytanie do was, czyżby końcowym intrem, jaki Glob zastosował w tym zwiastunie, zasugerował nam coś, jak to było w przypadku tego oto intra z finału sezonu czwartego, który mówił o chytrym planie Felixa i zabraniu joja Biedronce? Dajcie znać w komentarzu. Jeśli chodzi o premiery nowych odcinków, to już śpieszę z informacjami. Premiera odcinka dwudziestego pierwszego Konfrontacja już w najbliższą sobotę dwudziestego siódmego maja o godzinie ósmej trzydzieści pięć czasu polskiego na szwajcarskiej stacji R T S jeden. Natomiast premiera odcinka dwudziestego drugiego Koluzja powinna nastąpić również w najbliższą sobotę dwudziestego siódmego maja, ale o godzinie dziewiątej.
Również czasu polskiego, na szwajcarskiej stacji R T S jeden. Tylko nie wiadomo dokładnie, moi drodzy, czy ten odcinek dwudziesty drugi faktycznie jest gotowy do emisji, zważywszy na to, że Glob w ogóle go nie umieścił w żadnym swoim ostatnim zwiastunie. Więc nie wiadomo, jak to wszystko będzie wyglądać, no ale jakby coś, to w razie W przygotujcie się na dwie premiery jednego dnia. Łapka w górę, jak wytrwaliście do końca, w komentarzu napiszcie waszą opinię na temat nowego zwiastuna, skomentuję i przypnę serducho, a jak jesteście nowi, to subskrypcja z dzwoneczkiem obowiązkowa, aby być na bieżąco z każdym moim materiałem. Dzięki wszystkim za wsparcie i do następnego. Bye bye.